Myślałam, że Bieszczady to najdzikszy zakątek Polski. Znalazłam miejsce, które jest jeszcze bardziej dzikie. Tutaj w jeszcze większym stopniu czuć potęgę i bliskość przyrody. Wiele dróg prowadzi przez lasy, a co więcej, często te drogi są szutrowe. Podoba mi się to. Beskid Niski. To tutaj spędziłam kilka niezwykłych dni, eksplorując nowe miejsca. Intrygujące, z historią i jakby zapomniane. Dojazd w niektóre miejsca był kłopotliwy, choć moje Kawasaki i tak radziło sobie bardzo dobrze. W minionym sezonie poszerzyłam prawo jazdy do pełnego A i wiele osób pyta, na co się przesiądę. Jeszcze nie wiem, ale ewidentnie ciągnie wilka do lasu. Przydałby się w garażu bardziej uniwersalny sprzęt. Mojej kawki po prostu mi szkoda. Niemniej jednak ten motocykl pozwolił mi poczuć klimat Beskidu Niskiego i przemierzając długimi bezdrożami i leśnymi drogami zobaczyć miejsca, w które z pewnością nie dotarłabym na piechotę. Było pięknie. Przeżyjcie to razem ze mną. Nie mogłam doczekać się momentu, w którym będę mogła to powiedzieć. Jadę w kolejną kilkudniową podróż motocyklową. Wideo relacje z ubiegłorocznej wycieczki motocyklem w Bieszczady zostały bardzo ciepło odebrane i cieszy mnie, że stały się one inspiracją do odwiedzenia ciekawych miejsc, czy nawet rozpoczęcia przygody motocyklowej. Mam nadzieję, że ta podróż również okaże się interesująca i inspirująca. Zapraszam w podróż motocyklem w Beskid Niski. I tak, wiem, że ujęcie z kamery powinno być wykadrowane nieco inaczej. Przesunęły mi się szelki z GoPro. Mam nadzieję, że piękne widoki Wam to zrekompensują. Przy wielu okazjach powtarzam, że od dróg szybkiego ruchu zdecydowanie wolę boczne, przy których mogę spokojnie jechać i podziwiać widoki. Zamawiałam pogodę i jest jak wymarzona. Ciepły poranek sprzyja pokonywaniu kolejnych kilometrów. Ruszyłam ze Skawiny Zakopianką w stronę Myślenic. Tam skręciłam w kierunku Wiśniowej, przez Wierzbanową, aby przejechać Limanową i jechać w stronę Uścia Gorlickiego i następnie dalej w głąb Beskidu Niskiego.
Pierwszym miejscem, które chciałam odwiedzić podczas wycieczki, to pasieka Barć. Po tym miejscu oprowadza miły pan, który potrafi zainteresować opowieściami o życiu pszczół i w jego obecności możemy przyjrzeć się tym pracowitym owadom z bliska. Zwieńczeniem zwiedzania była degustacja pysznego miodu. W takich okolicznościach smakuje najlepiej. Kilka kilometrów dalej, w miejscowości Polany, znajduje się cerkiew. Można powiedzieć, że znalazłam się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. Właśnie ten dzień na plener wybrał sobie artysta Christian Prodanow, w internecie posługujący się nickiem Prodi24. Filmy z powstawania niektórych jego dzieł można znaleźć na jego kanale YouTube. Piękna pogoda, otoczenie i powstający na płótnie obraz. Niesamowity klimat. Już podoba mi się to miejsce. Znacie to uczucie, gdy droga sama w sobie jest celem i przyjemnością? Tutaj właśnie tak jest. Jest pięknie. Beskid Niski jest pasmem górskim, stanowiącym obniżenie pomiędzy sąsiadującymi z nimi pasmami Bieszczad i Beskidu Sądeckiego. To pasmo jest częścią Karpat położoną na pograniczu polsko-słowackim. Beskid Niski to malownicze krajobrazy pełne wzniesień i dolin, w których znajdują się urokliwe drewniane, stare cerkwie o wnętrzach ozdobionych licznymi ikonami. Z nich spoglądają święci. Podobnie jak z kamiennych krzyży i figur, które stoją przy drogach i na cmentarzach. Wiele z nich wykonanych jest z piaskowca pozyskiwanego przede wszystkim w okolicach Bartnego, na przykład w kamieniołomie pod Maguryczem. Te tereny zamieszkiwali Łemkowie, będący wschodniosłowiańską grupą etniczną, która stanowiła integralną część narodu rusińskiego. Niedługo pojawi się odcinek, w którym w większym stopniu przybliżę historię Łemków na tych terenach. Jak sama nazwa wskazuje, Beskid Niski nie należy do najwyższych pasm Karpat. Po polskiej stronie najwyższym szczytem jest Lackowa, mająca 997 metrów nad poziomem morza. Niskie wysokości w żaden sposób nie powinny zniechęcić do odwiedzenia tych terenów. To ogromny obszar pełen lasów i pięknych dolin, po których można wędrować.
Prędzej niż człowieka spotkamy tutaj sarnę czy jelenia. Przyroda otacza nas z każdej strony. Niemniej jednak gdzieniegdzie można spotkać ślady ludzkiej działalności. Między drzewami można dostrzec przepiękne cerkwie, cmentarze wojenne pośród długich traw, pozostałości dawnych wsi. Beskid Niski to miejsce, w którym można stanąć oko w oko z historią. Nie ma natłoku atrakcji i bodźców, w których można się zgubić. Tutaj wszystko czuć bardziej. Przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie. Mam nadzieję, że uda mi się przekazać Wam klimat tego miejsca i też to poczujecie i wyciszycie się razem ze mną. Istnieją miejsca, w których czas płynie wolniej. Tych miejsc nie trzeba szukać na drugim końcu świata. Niespełna 3 godziny jazdy na południowy wschód od Krakowa znajduje się urokliwa kraina, w której można nacieszyć się bliskością przyrody i zaznać spokoju. To miejsce, w którym można zwolnić i odpocząć od szybkiego tempa życia w mieście. W Beskidzie Niskim można naładować akumulatorki. Warto trochę pobłądzić po tym rejonie. Tak jak ja, przejechać drogi, nawet jeśli wiem, że doprowadzą mnie donikąd, jak ta w Regietowie. Asfalt zamienił się w szuterek. Lubię takie miejsca, ale mam świadomość, jaka historia kryje się za nimi. To wieś powstała z połączenia dwóch wsi, których mieszkańców wysiedlono po II wojnie światowej w ramach akcji Wisła. Później w jednej powstał PGR i zasiedlono ją ponownie, a druga wciąż jest praktycznie niezamieszkała. Takie historie będą przypominały się na każdym kroku. Taki właśnie jest Beskid Niski. Czas na konkurs. Sprawdź, czy jesteś uważnym widzem. W ramach serii Motocyklem w Beskid Niski pojawi się łącznie 10 filmów. Obejrzyj wszystkie, zbierz odpowiedzi, a po ostatnim, 10. odcinku wyślij je na nasz adres mailowy. Kto pierwszy, ten lepszy. Osoba, która jako pierwsza prześle komplet poprawnych odpowiedzi, wygrywa kartę podarunkową o wartości 150 zł, książkę Motocyklista Doskonały i zestaw gadżetów Tylko Jazda. Jest o co grać. Zapisz sobie odpowiedź na pierwsze pytanie.
Jakiego koloru jest linka, którą Kasia, czyli ja, przypina kask do motocykla? W konkursie zostaną uwzględnione zgłoszenia przesłane w terminie 48 godzin od daty publikacji ostatniego, 10. odcinka serii. Odpowiedź na pytanie już zapisana? Daj znać w komentarzu. Życzę powodzenia i miłego oglądania dalszej części relacji. Po przejechaniu kilku kolejnych kilometrów docieram do gościńca Banica, który przez kolejne dni będzie moją bazą wypadową. Chyba trafiłam do raju. Czas na małą regenerację. Jutro ruszam odkryć kolejne miejsca. Zostańcie ze mną.